Kochani, zgadnijcie, gdzie jestem. Słyszycie tą muzykę, te kolory za mną i to ciepło tutaj, że jest po prostu gorąco. Jesteśmy w Kolumbii, jesteśmy w Cartagenie, jednym z najpiękniejszych miast tutaj w tym kraju. I właśnie stąd dzisiaj nadaję dla Was Q&A. Dobra, kochani, więc pierwsze pytanie od Klary. Czy planujecie napisać książkę o swoich podróżach albo może na inny temat? Więc tak, jeśli chodzi o mnie, to ja takie książki, jak widzicie, książki od różnych podróżników, o różnych krajach tam gdzie byli, ja takiej książki nie planuję napisać. Przez to, że mam na to mam mało czasu na to i po drugie nie mam dobrego pióra, ja po prostu nie lubię za bardzo pisać. Wolę nagrywać, robić filmy, montaż, także na tą chwilę to nie jest w planie, chociaż nie mówię nie, bo wiecie, no wszystko się może zdarzyć, wszystko się może zmienić. Ale na przykład Niko ma znowu w planach zrobienie takiej jak gdyby bardziej fotoksiążki, bo jak wiecie, Niko jest fotografem, robi przepiękne zdjęcia. Te wszystkie zdjęcia, które są tutaj na YouTubie, to są właśnie jego. Więc myślę, że na pewno w przyszłości będzie chciał zrobić taką właśnie fotoksiążkę o kulturze, zwyczajach, o przepięknych miejscach tutaj w Ameryce Południowej, bo w tym się specjalizujemy. Czy francuski był trudny do nauki dla Ciebie? Słuchajcie, francuski jak ja miałam w liceum i na studiach, to mnie się <laughs> wydawał strasznie, strasznie trudnym językiem, przede wszystkim ciężkim do wymowy, bo no, dla mnie najcięższe właśnie była wymowa na samym początku. Wydawało mi się, że w ogóle on nie jest jakiś taki gładki ten język, że ciężko jest ładnie wymawiać przez osoby nie z Francji ten język. I tak naprawdę ja się nauczyłam francuskiego dopiero we Francji, jak pojechałam na drugim roku studiów, na drugim chyba tak, na drugim roku studiów do Francji, na Erasmusa. No i tam się nauczyłam języka francuskiego przez te 4 miesiące, że po prostu, wiecie, z A2 poziomu przeszłam na B2 od razu. I wymowa się nagle stała po prostu taka banalna. Także tak, francuski, jeśli nie jesteście w krajach francuskojęzycznych, wydaje mi się, że jest językiem trudnym do nauki, nawet bardzo trudnym bym powiedziała. Ale jak już jesteście właśnie w kraju, gdzie się w tym języku mówi, to naprawdę, no ja szybko na przykład załapałam francuski. Wasza ulubiona muzyka, jaką słuchacie? Niko, twoja ulubiona muzyka?
Gustavo Santaolalla.
Santa Oya.
Santaolalla.
A, Santa Olaya? Tak, słuchajcie, mamy takiego piosenkarza, <laughs> nie wiem, czy tak mówię, z Ameryki Południowej, z Argentyny. Po prostu cały czas go słuchamy tutaj w Ameryce Południowej. Gustavo Santa Olaya, Niko mówi, nie pamiętam dobrze jego nazwiska, tutaj macie. A tak to sobie słuchamy jakichś miksów Putumayo, czyli tutaj muzyki z Kuby, Kolumbii, afrykańskie jakieś bity. A ja bardzo też lubię piosenkarkę z Argentyny, która mieszka we Francji, Natalia Doco.
I bardziej takie klimaty, ten typ muzyki lubimy. No a z polskich to na przykład bardzo lubimy Julię Pietruchę. Bardzo lubimy też, no jak jesteśmy w Polsce, to Miłosza z zespołem Śląsk. Ten koncert bardzo lubimy. Właśnie chcę Nicolasa zabrać w lutym na koncert w Bielsku. I co jeszcze z polskich, Niko?
Policeman.
<laughs> Słuchajcie.
Jak to policeman <laughs> przykro.
Niko uwielbia, jak to Policeman przeczesuje mnie. Na, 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 co to chce? To co moje jest moje, co jara mnie.
Ranie.
<laughs> Tak, to jest Nicolasa ulubiona piosenka. Czy macie dodatkowe prace stałe, na przykład zdalnie, czy tylko praca z organizowania wypraw? I czy według Was, po Waszych doświadczeniach, jest możliwe takie podróżowanie i praca zdalna? Więc tak, nasza praca to jest 50% praca zdalna, a 50% praca związana z organizowaniem wycieczek. Jeśli to my musimy być pilotami wycieczki, no to musimy być w danym miejscu, prawda? A ja też mam wycieczki, które organizuję, ale nie pilotuję i wtedy wszystko robię zdalnie. I wtedy to jest dla mnie o wiele lepszy tryb pracy, bo mogę podróżować gdzie chcę, a jak pilotuję, to niestety latamy po tych krajach Ameryce Południowej jak głupki trochę. Na przykład Niko miał ostatnią grupę, słuchajcie, byliśmy w Argentynie, zaczynał grupę w Argentyna, Boliwia, Peru, kończył na Peru. Ja już byłam w Argentynie, czekałam na niego, więc on miał przez 2 dni, brał 2 nocne autobusy, bo te samoloty w Ameryce Południowej teraz po pandemii są tak głupie, że nie ma fajnych połączeń, więc samo połączenie ci wychodzi 20 godzin, prawie i 3 razy drożej, 3 razy drożej, 5 razy drożej niż takie autobusy nocne. Więc jeśli chodzi o tą naszą pracę, to muszę Wam powiedzieć, że przez ten rok było bardzo ciężko. Przez te właśnie problemy logistyczne, że ja czekam na Nicolasa w Argentynie, on jest w Peru, musi 2 razy brał <laughs> autobusy po 40 godzin, więc to nie jest praca łatwa i to absolutnie nie jest praca dla wszystkich. Jeśli lubicie komfort, to zapomnijcie o tej pracy. I czy żałujecie, że podróżowanie stało się waszą pracą zarobkową? Nie, tego absolutnie nie żałujemy, ale dalsza część pytania jest trudna. Czy przez to magia podróżowania nie straciła na autentyczności? No to jest trudne pytanie, bo tak, trochę magia podróżowania straciła na autentyczności przez to, takiego podróżowania klasycznego. Bo wiecie, my no 90% z turystami robimy takie podróżowanie dość klasyczne. I myślę, że przez to my w ogóle nie mamy ochoty Tak podróżować, jak podróżujemy bardziej z turystami i przez to właśnie szukamy innych sposobów na podróżowanie, czyli nie wiem, widzicie, już od paru lat nie mogliśmy podróżować autobusem jak backpackersi. Nie, w ogóle to totalnie to już jest nie dla nas. Musimy mieć swój przede wszystkim środek transportu, żeby w tej podróży była taka dość duża autentyczność i przede wszystkim musimy być z dala od turystów, bo już te miejsca turystyczne, mimo że są przepiękne, że warto je odwiedzić, nawet ten jeden raz w życiu, to my je bardzo, bardzo omijamy. Tak jak Wam mówiłam, no, przez to, że jesteśmy w tych dużo turystycznych miejscach jak Machu Picchu, czy inne tam rzeczy, czy Patagonia, chociaż Patagonia w tym roku była okej, nieturystyczna. Ale przez to właśnie musimy całkowicie omijać te miejsca turystyczne i chcemy być totalnej in the middle of nowhere, gdzieś, gdzie nie ma nikogo, gdzie jesteśmy sami i gdzie jest przepięknie. Zawitacie do Polski, może jakiś vlog z Tatr, skitury albo coś. Kochani, przez to pytanie będę musiała Wam trochę opowiedzieć o naszych planach przyszłorocznych. No, na ten rok. Więc tak, na pewno będą vlogi z Tatr i nie tylko, bo przede wszystkim z Beskidów. Ja jestem z Beskidu Żywieckiego, więc tam się mocno szykujemy na skitury. Teraz jest 13 stycznia, więc ja mam nadzieję, że jeszcze śniegu dopada i jak przyjedziemy już do Polski za miesiąc, to śniegu będzie po pasa. Także na pewno będą jakieś vlogi z Polski. Chcę zrobić naprawdę dużo, bo no, chcemy się zatrzymać w Europie, nie tylko w Polsce, 3-4 miesiące. Także macie tutaj, musiałam Wam trochę powiedzieć o naszych planach na przyszłość. Jaki kraj polecacie na pierwszą podróż po Ameryce Południowej? Dobra, ja przede wszystkim polecam albo Peru, albo Kolumbię. Jeśli robicie podróż motocyklem, to Kolumbia. Nie ma lepszego kraju w Ameryce Południowej na zaczęcie waszej wyprawy motocyklowej jak Kolumbia. Nie ma lepszego, po prostu Kolumbia jest idealna na wyprawy motocyklowe. A Peru znowu, jeśli jesteście bardziej chcecie klasycznie zwiedzać autobusem, to Peru jest pod tym względem dla turystów jest naprawdę świetnie przygotowane. A ty, Niko, jak myślisz? Też Peru i Kolumbia?
Peru, Kolumbia tak. Boliwia i Argentina. <laughs>
Boliwia? Jako pierwszy kraj do zobaczenia?
Bo to jest jakiś szok. I dla mnie to warto, no.
No, ale może na drugi raz, bo Boliwia jest ciężka mimo wszystko. No dobra. I w którym kraju najlepiej mówią po angielsku, w którym najmniej trzeba znać hiszpański? Powiem Wam, że w Ameryce Południowej no, byliśmy praktycznie w wszystkich krajach, oprócz Wenezueli, Gujany, Urugwaju i Paragwaju.
I Surinamu. I wszędzie mówią tak samo. <laughs> Nie ma kraju, gdzie mówią dobrze po angielsku. Warto jest znać jakieś słówka po hiszpańsku, naprawdę. Hiszpański jest bardzo prostym językiem mimo wszystko, więc jakieś podstawowe zwroty warto się nauczyć przed. Dogadacie się, wiadomo, że się dogadacie po angielsku, ale nie ma tak, że któryś kraj jest lepszy od innego. Wszędzie, wszędzie jest to samo. Czy jakby znalazł się jakiś sponsor i zaoferował większe motocykle, to czy popełnilibyście tour po całej Ameryce Łacińskiej od kraju do kraju? Ja już bym tego drugi raz nie zrobiła, ponieważ znamy Amerykę Łacińską tak dobrze, że wolałabym zrobić jakiś inny kontynent. Dajcie mi Afrykę, dajcie Azję, dajcie USA. Jadę tam, ale już Amerykę Łacińską znamy naprawdę, mamy ją w kieszeni. Kolejne pytanie. Cześć! Czy te sprzęty, na których tam śmigacie, są wasze? Czy są z wypożyczalni? To są nasze. My je kupiliśmy w Kolumbii. To są motocykle AKT 200 TTR kolumbijskie. Które kraje chcielibyście jeszcze zwiedzić na moto? No, ja bym chciała bardzo jeszcze... Nie wiem, czy to mam mówić o moim marzeniu, ale moje marzenie jest takie, żebym sobie kupiła Royal Enfielda w Indiach i z tych Indii na tym Royal Enfieldzie przyjechała do Polski. Gracias. Czy planujecie jeszcze w najbliższej przyszłości zorganizować wycieczkę do Peru? Więc tak, ja myślałam, żeby jeszcze zrobić wycieczkę do Peru na przełomie kwietnia, maja, czerwca, bardziej w maju. Więc dajcie mi znać, czy tutaj są z Was chętni na wycieczkę do Peru, jeśli jesteście. Jeśli jesteście chętni na taką wyprawę, to w opisie znajdziecie cały program i cenę. Także dajcie mi znać. No. Mała przerwa. Jesteśmy w bardzo fajnej, autentycznej knajpce, gdzie sami miejscowi przychodzą. Nie widziałam tu nigdy turystów. A jesteśmy w centrum, w Getsemani, w centrum Cartageny. I słuchajcie, mała przerwa na co? Na owoce morza, na najlepsze ceviche w Cartagenie, naprawdę. Popatrzcie, co mam. A to wszystko kosztuje 25 zł takie jedno danie, więc na Cartagenę to jest bardzo tanio. Także
I tu jest klimat, powiedział.
jest muzyka bardzo mocna, więc nie wiem, czy mnie słychać, ale nazywa się ta knajpka La Laguna Azul w dzielnicy Getsemani.
Kolejne pytanie. W jakim języku rozmawiacie prywatnie? Po polsku, francusku, angielsku? Więc my rozmawiamy po francusku ze sobą praktycznie przez 90% naszego czasu. Ja bardzo dobrze mówię po francusku. Zaczęliśmy chyba nawet mówić po francusku, więc myślę, że francuski jest takim językiem, w którym się najlepiej dogadujemy we dwójkę. Czasami mówię do Nicolasa po... No czas bardzo rzadko, powinnam mówić do niego więcej. Czasami mówię po polsku. To jest akurat bardzo fajne, że my mówimy w tych samych językach. Mówimy 5 językami i to są te same, tam hiszpański, francuski, angielski, polski i chiński, więc jak jesteśmy w środowisku francuskim, a chcemy sobie coś między <laughs> sobą powiedzieć, no to wiadomo, że powiemy sobie w języku, no zazwyczaj to jest polski, a jak jesteśmy w takim już towarzystwie, którzy mówią trzema językami, w których my mówimy, to czasem trzeba chińskim coś powiedzieć, więc tak się też zdarzało. Ale jeśli chodzi o codziennie gadamy ze sobą po francusku. Czy nie macie tak, że po którymś z kolei szczycie trekkingu czy super trasie na moto przestaje to już cieszyć? Bo jeśli się już tyle takich momentów wow przeżyło, to każdy następny nie robi już aż takiego wrażenia. Nie, nie mamy tak. Na szczęście, na szczęście naprawdę. Ja myślę, że za każdym razem, jak jest coś takiego wow robimy, to potem robimy sobie przerwę. Tak na przykład jak było, byliśmy w Boliwii, zjeżdżaliśmy na skiturach i za każdym razem tam dla nas było wow, kurczę, co w ogóle, co my to robimy? Albo Patagonia, skitury z Fitzroyem. To był najszczęśliwszy dzień w moim życiu, kiedy byliśmy na skiturach i po prostu przed sobą mieliśmy Fitzroya przez 24 godziny. Także nie, zawsze po takich właśnie jakichś przygodach my mamy przerwę, tak? Wracamy do tej pracy naszej, często do pilotowania przez miesiąc. I przez ten miesiąc, kiedy po prostu tak normalnie pracujemy z turystami, znowu się nam zachciewa tych przygód i za każdym razem jest takie wow, kurczę, ale to jest niesamowite, mimo że zrobiłaś tych dróg, nie wiem, jakichś takich szalonych dróg na motocyklach, zrobiliśmy już 100, a za każdym razem jednak jest to wow. Tak na przykład ostatnio było, jak byliśmy w Argentynie, w Mendozie i jechaliśmy tą drogą taką 9-kilometrową do Cristo Blanco, do tego Chrystusa takiego na przełęczy. I jak tylko tam dojechaliśmy, to nawet na GoPro jest nagrane, jak krzyczymy wow, jak tu jest pięknie. Więc nie mamy czegoś takiego, że jesteśmy zblazowani, żebym tak powiedziała. Na szczęście to wow jest cały czas w naszym sercu. Jak robicie tak piękne zdjęcia, tak niesamowitych ujęć nie widziałam na żadnym innym kanale. No to jest zasługa przede wszystkim zdjęcia, to jest Niko. Niko się sam nauczył fotografii, to znaczy nauczył go uniwersytet, który się nazywa YouTube. Pamiętam jeszcze, jak siedział godzinami w nocy, całe noce i się po prostu uczył, jak robić zdjęć. No i doszedł do tego momentu, wiadomo, że Nicolas się cały czas uczy, ale doszedł do tego momentu, gdzie jego zdjęcia są naprawdę niesamowite, są też uznawane na wielu W wielu konkursach, teraz się znalazł w finale w Travel Photographer of the Year. Także wyniki będą w styczniu, trzymajcie kciuki. A jeśli chcielibyście się nauczyć robić trochę takie zdjęcia jak Niko, to słuchajcie, Niko napisał e-booka, jest to 300 stron. Dowiecie się tam właśnie, jak robić najładniejsze zdjęcia, więc zapraszam Was, w opisie znajdziecie link do strony, gdzie możecie kupić jego e-booka. Kolejne pytanie, czy jest miejsce, do którego nie chcecie jechać albo Was po prostu nie ciągnie? Tak, już rozmawialiśmy o tym wcześniej z Nicolasem, także mamy nawet takie wspólne miejsce, jest to Australia. Na tą chwilę nas w ogóle nie ciągnie ten kontynent. I drugie pytanie od tego samego obserwatora jest, czy chcielibyście przejechać Australię motocyklem? Więc odpowiedź na to jest nie, bo właśnie do Australii nas w ogóle nie ciągnie. Mnie osobiście nie ciągły też Stany Zjednoczone, chociaż teraz myślę, że się to zaczyna powoli zmieniać, jak oglądam więcej vlogów ze Stanów Zjednoczonych, jak oglądałam vlogi na przykład Ewy Zubek albo na Instagramie też followuję ludzi, którzy mieszkają obok Kalifornii, to wydaje mi się, że jest tam naprawdę bardzo mega zróżnicowanie i dodaje mi to ochoty, że chcę ten kraj po prostu coraz więcej <laughs> zwiedzić, zobaczyć. I trzecie pytanie od tego samego obserwatora. Czy przed podróżami mieliście jakiś inny plan na siebie? To ja opowiem o mnie. Ja przed podróżami, my się z Nicolasem poznaliśmy w Chinach, studiowaliśmy na tak zwanej École de Commerce, czyli to jest taka szkoła biznesowa francuska, ale co miała swoją siedzibę też w Chinach. I ja myślałam, że ja zostanę w Chinach, wiecie, to było ile lat temu? 7, 7, 8, 8 lat temu. Więc Chiny się bardzo, bardzo rozwijały. Szkoliłam język chiński, więc myślałam, że będę pracować w jakimś startupie w Chinach, będę... Nie byłam w ogóle taką totalną korpo, nie, absolutnie nigdy, ale wiedziałam, że chcę coś iść w tym kierunku, żeby zostać w Chinach, mieszkać w Chinach. Ale no tak się nie stało. <laughs> Jestem tu, gdzie jestem. Niko, co ty chciałeś robić?
Aucune idée. Prof de sport à l'école.
<laughs> Tak więc Niko bardziej myślał, żeby być właśnie nauczycielem sportu w szkole.
Dobra, i pytanie o chorobę wysokościową. Jak to jest z chorobą wysokościową? W odcinku o najgorszych świętach mieliście problem z aklimatyzacją na 3600. Z jakiej wysokości startowaliście tamtego dnia i jaka była różnica wysokości? Myślałem, że komuś tak obytemu z dużymi wysokościami coś takiego nie grozi na 3600. Dlatego chciałabym wiedzieć więcej na ten temat i się na to przygotować. Dobra, na to, że mieliśmy chorobę wysokościową, to ja. To też nie była choroba wysokościowa, bo choroba wysokościowa jest wtedy, kiedy po prostu się bardzo słabo czujecie, wtedy, kiedy macie zawroty głowy, wtedy, kiedy wymiotujecie. A ja miałam po prostu najlżejszy objaw choroby wysokościowej, po prostu ból głowy. Jakbym miała przy sobie tabletki przeciwbólowe, to bym je wzięła i by było po sprawie. Ale no nic nie mieliśmy. Tak, jeździmy bez apteczki, często nam się to zdarza, mamy ze sobą tylko bardzo podstawowe leki. Możecie nas tu zhejtować z tym, ale no jesteśmy bardziej nieprzygotowani pod tym względem. I co chciałam powiedzieć? Słuchajcie, wtedy zadziałało bardzo dużo czynników. Po pierwsze, wypiliśmy trochę wina, jak dojechaliśmy do tego domku, bo mieliśmy ze sobą wino i wypiliśmy wino. Ja się też tam trochę popłakałam, bo wiecie, no wtedy miałam właśnie robiłam o tych najgorszych świętach, strasznie mi było tęskno, to był 24 grudnia. I na pewno płacz i to wino zdziałało, że ja miałam po prostu tak mocny ból głowy. No i wyjechaliśmy z 1000 metrów na wysokość, 1000 metrów na 3600. Więc to jest duża różnica. Wyjechaliśmy dość szybko. Przede wszystkim ja nie jestem zaaklimatyzowana. Owszem, w tym roku byliśmy na sześciotysięcznikach, na pięciotysięcznikach, ale ja od 3 miesięcy, ostatni raz na wysokości, słuchajcie, Patagonia to były wysokości typu 1500 metrów nad poziomem morza, więc to jest żadna wysokość. To są nasze polskie Tatry. Więc ja od kiedy? Od 3-4 miesięcy nie byłam tak, żeby być prawdziwie na wysokości. Co to znaczy? Żeby robić jakiś trekking, bo to, że sobie wjedziesz na przełęcz motocyklem na 4000 i nazywasz to aklimatyzacją, no to to nie jest prawdziwa aklimatyzacja, bo ty musisz, najlepiej jest spać na tej wysokości. To wtedy dopiero się dobrze aklimatyzujesz. A to była pierwsza noc od 3 miesięcy na tak wysokiej wysokości. A ja w ogóle nie byłam zaklimatyzowana. Ostatni raz spałam na takich wysokościach, tak jak wam mówię, no 3-4 miesiące temu, a jednak ciało po 3 miesiącach zapomina zawsze, musi sobie przypomnieć, tak? Musi sobie, dopiero jak sobie przypomni, To ta aklimatyzacja jest lepsza. Także nie trzeba się bać, nie trzeba się bać w ogóle choroby wysokościowej. Trzeba się przygotować, robić step by step, krok po kroku, zaczynać od zera. Jak jesteście w Peru, no to pierwsze się robi Limę, potem się jedzie do Arequipy na 2000 metrów nad poziomem morza, śpi się w tej Arequipie. Potem macie kanion Colca, gdzie jak w głąb kanionu Colca wejdziecie, to śpicie na 2,5, także najlepiej krok po kroku, właśnie, krok po kroku robić aklimatyzację. Ale co nie znaczy, że nie możecie wziąć samolotu z Limy do Cusco na 3400 czy 200, bo dużo osób tak robi. I też to przeżywa, tylko to zawsze mają taki te pierwsze 2 dni w Cusco są na pewno dla nich bardzo ciężkie. Dla tych, co nigdy nie mieli styczności z wysokością. No ale to wszystko naprawdę zależy od waszego ciała. Dobra, teraz mam kolejne pytanie o autach. Jakim autem zamierzacie podróżować po przesiadce z motocykli? Wiecie, to są plany, to my to mamy w głowie, ale nie wiemy, czy tak będzie. Znaczy myślę, że chcielibyśmy kupić, tak jak wcześniej mówiłam, 4x4 coś, jakieś, nie wiem, może Toyota, jakiś Land Rover, albo markę, bardzo lubimy markę Jeep, więc myślę, że coś w tym stylu i oczywiście z namiotem na dachu, czyli coś w ten deseń. Czy będzie film z Polski? Tak, już mówiłam wcześniej, będzie dużo filmów z Polski. Jak Nicolas nauczył się polskiego? Tak naprawdę Niko nauczył się bardzo dużo, tak, że tak powiem, z ulicy. Moja mama nie mówi w języku angielskim, więc z nią Niko mówi chyba najczęściej po polsku. Miał 5 lekcji z nauczycielką polskiego. Ja myślę, że to mu dało takie jakieś podstawy tam gramatyczne. A tak to się sam nauczył, sam się uczył po prostu ze słuchu. Chciałam zapytać, co z e-bookiem i kolejne pytanie o Peru. Dobra, czy pierwsze z e-bookiem? Nie wiem, skąd wiesz, że piszę e-booka o Peru, to znaczy pisałam podczas pandemii i potem przestałam pisać, ponieważ zabrakło czasu, pandemia się skończyła, zaczęły się wyprawy, zaczęły się montaż vlogów, zaczęły się wyprawy na motocyklu i nie miałam w ogóle czasu na to. Ale tak, jestem powiedzmy w trakcie pisania e-booka o Peru, także jak tu są już jacyś chętni, żeby nabyć tego e-booka, to dajcie znać. Myślę, że to mnie bardziej wtedy zmotywuje. Ale tak, na pewno będę pisała właśnie e-book o całym Peru, jak można tam podróżować samemu czy nie samemu, jakie trasy najlepiej zrobić, w jakie miejsca jechać. Także to wszystko będzie na pewno w e-booku. I kolejne pytanie o Peru. Kiedy według Ciebie jest najlepszy czas na wyprawę? Myślałam o przełomie maja i kwietnia. Słuchajcie, Peru najlepiej jechać od kwietnia do listopada tak naprawdę. Warto omijać grudzień, styczeń, luty, bo wtedy są duże opady. Wtedy też czas różne trasy trekkingowe są zamknięte. Ale tak to od kwietnia do listopada jak najbardziej do Peru możecie jechać. Maj, kwiecień nie ma, jest też dobry.
Pytanko. Dostajecie złotą kartę. Każde z osobna. Możecie kupić po 3 rzeczy. Co wybieracie? Więc w sumie gadaliśmy o tym już z Nicolasem wcześniej. I pierwsze, co nam do głowy weszło, i to był ten sam pomysł, właśnie, żeby kupić jakieś auto 4x4, żeby zbudować z tego, że tak powiem, jeepa jakiegoś takiego kampera, ale który jest właśnie autem 4x4, który może wszędzie zjechać, ale w którym można również spać w środku i na zewnątrz, czyli żeby był też namiot na górze. Więc to jest takie nasze małe marzenie na przyszłe lata. Więc na pewno jeśli by mieliśmy to wybrać teraz, to byśmy teraz wybrali, że dajcie nam to auto <laughs> teraz. A druga rzecz to jest ja na przykład bym chciała, dostajecie żółtą kartę. Aha, i popatrzcie, co tu jest napisane, ale nie chodzi o hasła typu czas czy pokój na świecie, bo to raczej do złotej rybki, czyli mówię tutaj o rzeczach materialnych. Więc ja pewnie bym sobie jakieś kupiła, nie wiem, super zestaw do skiturów, jakieś <laughs> odjechane narty. A Niko znowu jako drugą rzecz wybrał, że taki bardzo profesjonalny, pełny sprzęt fotograficzny. Tak to niczego, więc trzeciej kartki nie ma, bo nie ma takiej potrzeby.
I nasz dom.
Co?
I nasz dom.
Nasz dom, ale teraz jesteśmy w trakcie konstruowania tak naszego domu w Polsce, ale no to się dzieje, no konstruujemy go, więc ja myślę, że te dwie rzeczy jak na tą chwilę z tych materialnych.
No a ja też sprzęt tenisowy.
Aha, więc Niko też by chciał właśnie taki najlepszy, znaczy najlepszy, no, profesjonalny sprzęt tenisowy.
<laughs> Wszystko.
Bo nie wiem, czy wiecie, ale Niko był coachem, był trenerem tenisa, także to on mnie tutaj szkoli w tenisa. W Mendozie graliśmy codziennie przez 2 tygodnie. Będzie vlog z Mendozy jeszcze. Jesteśmy już w Kolumbii, ale jeszcze będzie z Mendozy vlog. Także zobaczycie, jak gramy. Kolejne pytanie, czy macie Patronite? Tak, mamy Patronite, założyliśmy chyba miesiąc temu, także możecie nas wspierać, nasze podróże właśnie na Patronite. Dzięki naszym patronom na przykład ostatnio naprawiliśmy drona. Mamy naprawdę strasznie dużo takich kosztów naprawczych, cały czas się nam aparaty psują, mikrofony, drony, także to naprawdę schodzi na to dość dużo pieniędzy. Także jak macie ochotę, to możecie zostać naszymi patronami. Na stronie Patronite wpisujecie po prostu Iza Handerek, link znajdziecie tu w opisie. A jak nie chcecie po prostu się wiązać tak głęboko z nami, żeby być patronami, to możecie po prostu postawić nam kawę na Buy Coffee, co nam również bardzo pomaga. Także albo tu, albo tu. Zapraszam bardzo. Jakie macie plany na 2023? Planujecie więcej czy mniej podróży? Czy macie jakieś długoterminowe plany, czy wolicie żyć chwilą?
Więc ja jestem bardziej żyj chwilą, Niko bardziej planuje. Także już Wam powiedziałam zresztą, co będziemy robić przez ten pierwszy trymestr. Także wracamy do Europy, wracamy do Polski, do Francji. Będzie nas na pewno w Europie, będą vlogi z tych wszystkich krajów. Co dalej Wam na razie nie powiem, bo naprawdę te plany się bardzo szybko zmieniają. Czy będzie więcej, czy mniej podróży, sama nie wiem. Wydaje mi się, będzie, myślę, że bardzo podobnie jak w tym roku, także sami ocenicie, sami zobaczycie. Tylko oczywiście musicie subskrybować ten kanał. Dobra, kochani, to koniec już Q&A, także to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten vlog razem ze zwiedzaniem trochę Cartageny. Mam nadzieję, że zobaczyliście trochę tego niesamowitego miasta, jakim jest Cartagena. Ja dzisiaj zaczynam już motocyklową wyprawę po Kolumbii przez 2 tygodnie. Jedziemy do bardzo dziewiczych miejsc. Jeśli macie ochotę zobaczyć, gdzie będziemy i jak takie wyprawy wyglądają, to zapraszam Was na mojego Instagrama iza_handerek. Tam będę codziennie na pewno coś dodawała, także będziecie mogli zobaczyć, jak to od środka wygląda takie wyprawy. A oczywiście Was zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania tego vloga mojego kanału, bo to jest najważniejsze, żeby się ten kanał po prostu rozwijał. Polecajcie dalej, polecajcie znajomym. Jest to tylko 20% dziewczyn na tym kanale, co mnie po prostu strasznie zaskakuje zawsze, jak na to patrzę. Także mężczyźni, polecajcie swoim partnerkom, żonom, niech dziewczyny też zobaczą te wszystkie nasze przygody. Dobra, także całuję Was z gorącej Cartageny, u Was pewnie już jest zimno, jesteście przy kominku. U nas będzie tak za 2 tygodnie. Dobra, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Ciao!